Dzień dobry, witam Państwa na porannym wideokomentarzu. Przejdziemy teraz do danych makro. Mianowicie dzisiaj w kalendarzu mamy tak, o godzinie dziewiątej wystąpienie publiczne prezesa Banku Europejskiego. Potem z Wielkiej Brytanii o trzynastej decyzja w sprawie stóp procentowych. O trzynastej, nie o trzynastej, o trzynastej protokół z posiedzenia Banku Anglii. trzynasta czterdzieści pięć wystąpienie publiczne szefa Banku Anglii. <clears throat> czternasta trzydzieści jak zwykle w czwartki wnioski o zasiłki dla bezrobotnych. O szesnastej zamówienia na dobra trwałego użytku. Przejdziemy w takim, w takim razie do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset doszło wczoraj do spadku w rejon, do, do spadku do poziomu około tysiąc osiemset sześćdziesiąt sześć. Tutaj powinna być oczywiście ósemka. Potem w końcówce sesji doszło do dużego odbicia. Dotarliśmy nawet do poziomu tysiąc dziewięćset, praktycznie tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Struktura wzrostu z tego dołka do dzisiejszego nocnego szczytu wskazuje, że jest to pięciofalowa struktura. W związku z tym należy spodziewać się tego, że w krótkim terminie możliwe jest cofnięcie, potem jeszcze jeden ruch do góry. E, pięknie rozwijający się trend spadkowy został wczoraj zatrzymany i odnoszę wrażenie, że chyba wczoraj doszło do jakiejś interwencji na rynku. E, więc musimy jeszcze poczekać na zakończenie tutaj tej przeceny z, ze styczniowego dołka. Przesilenie może nastąpić w taki sposób, że próba przełamania tutaj na trwałe tego ważnego oporu w rejonie około tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa po prostu się nie uda. Wyjście i pułapka i potem spadki. I to może się stać w ciągu kilku dni. Przejdziemy do sytuacji na rynku niemieckim. On jest bardzo słabiutki i w perspektywie krótkoterminowej myślę, że czeka nas teraz odreagowanie spadków, które mieliśmy z tego szczytu. Z tego szczytu mamy pięciofalową strukturę, zaś z tego szczytu mamy falę A, B, C. Jeżeli dojdzie do przełamania oporu na poziomie dziewięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt, wtedy mamy poważniejszy ruch do góry i dopiero potem doszłoby do spadków. Natomiast DAX może być słaby z tego względu, że jak widzieliśmy wczoraj na eurodolarze, mieliśmy duże wzrosty w rejon jeden jedenaście. I wydaje się, że wcześniej czy później ten poziom zostanie przełamany, a wtedy oczeku-, oczekiwałbym wzrostu w rejon jeden czternaście, jeden piętnaście.
To oczywiście negatywnie wpłynie na DAX-a, więc w krótkim terminie najprawdopodobniej na DAX-ie będzie tutaj odbicie, ale mogą być problemy z przełamaniem poziomu dziewięć tysięcy pięćset osiemdziesiąt. Powinniśmy się dzisiaj o tym przekonać. Teraz możemy przejść do sytuacji na wykresie kontraktów na e, polski indeks, na indeks WIG dwadzieścia. W krótkim terminie możliwe jest odreagowanie po tych spadkach z tego szczytu. Opór mamy tutaj w rejonie około tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć. Jeżeli by doszło do przebicia tutaj tego oporu, no to wtedy należy spodziewać się, znaczy nie, jeśli nie doszłoby do przebicia tego oporu, należałoby potem spodziewać się zwrotu na południe i już spadków. Natomiast jeśli doszłoby do przebicia tego oporu, no to wtedy możemy jeszcze wrócić na ostatni szczyt i na ten opór w rejonie tysiąc siedemset osiemdziesiąt punktów. Próba przełamania tego oporu nie powinna się udać, w efekcie rynek powinien zacząć iść na południe i w dłuższej perspektywie powinniśmy wrócić na tegoroczny dołek i niżej. Przechodzimy w takim razie teraz do sytuacji na wykresie euro-dolara. Na euro-dolarze mieliśmy wczoraj silne wzrosty. <clears throat> Przejdźmy na wykres w układzie świec dziennych. Widzimy, że wybiliśmy się w górę z kilkutygodniowej fazy konsolidacji. W tej chwili jesteśmy na poziomie jeden dziesięć osiemdziesiąt cztery. Przed, przed nami jest teraz korekta. Jeśli rynek ma dalej rosnąć, to nie powinniśmy już wracać poniżej poziomu, zaraz tutaj to narysujemy, poniżej poziomu jeden zero dziewięć siedemdziesiąt pięć. To jest ten krytyczny poziom. Poza tym mamy połowę korpusu czerwonej, białej, zielonej świecy, która też powinna stanowić tutaj wsparcie. Na razie z tego tutaj dołka, inaczej z tego dołka mamy tutaj falę A, tutaj może być fala B, tu może być fala C w scenariuszu pesymistycznym. Czyli pró-, ostatecznie próba przełamania oporu na jeden jedenaście się nie uda i, w efek-, i potem rynek mógłby zacząć spadać. To jest pierwsza możliwość. Druga, bardziej przeze mnie preferowana, bardziej prawdopodobny scenariusz to tak. Tutaj mieliśmy falę pierwszą, potem korekta, A B C, fala druga. Tutaj wkroczyliśmy w falę trzecią i w tej fali trzeciej mamy sytuację taką, że tutaj pod fala pierwsza Tutaj te spadki podfala druga. Potem mamy wzrost, cofnięcie, wzrost, cofnięcie, wzrost, podfala trzecia. Potem jakaś korekta, podfala czwarta i potem jeszcze podfala piąta. Dopiero wtedy kończy się fala trzecia. Następnie mamy, mamy czas na wielo, kilkutygodniową falę czwartą i w dłuższej perspektywie jeszcze czekałaby nas fala piąta i dopiero potem doszłoby do przesilenia. W efekcie w bardzo długim terminie mielibyśmy taką sytuację. Popatrzmy na wykres tygodniowy. Trochę on będzie tutaj, e, trochę będzie mm, zamazany tymi tutaj oznaczeniami, ale tak, marcowy dołek z poprzedniego roku, fala A złożona, potem fala B e, i tutaj powinniśmy zobaczyć jeszcze jedną falę wzrostową, falę C. Dopiero po takiej długiej korekcie rynek będzie gotowy do kolejnej fali spadkowej, która doprowadzi już do przełamania długoterminowych dołków i zejdziemy na nowe, zejdziemy w rejon gdzieś między zero dziewięćdziesiąt pięć a jeden. Dobrze, w takim razie przechodzimy teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Jeśli euro-dolar spad, ma iść w górę, no to na wykresie euro, dolara do złotego powinniśmy mieć spadki, takie trwalsze. No i tutaj taka perspektywa najpierw e, dosyć konserwatywna. Z tego dołka z maja zeszłego roku pojawiła się fala pierwsza, potem fala druga, tutaj zakończona fala trzecia. E, przed nami, znaczy powinniśmy teraz być w fali czwartej. Jeżeli to ma być fala czwarta, nie może spaść poniżej poziomu trzy osiemdziesiąt dwa. Gdyż potem jeszcze powinniśmy mieć wzrosty w ramach fali piątej, ale dużo będzie zależało od tego, jak wysoko euro-dolar wzrośnie, maksymalnie do jeden osiemnaście. Tam jest trzydzieści osiem procent zniesienia spadków ze szczytu z dwa tysiące czternastego roku. Jeżeli by zdarzyło się w ten sposób, że rynek by jednak spadł poniżej poziomu trzy osiemdziesiąt dwa, możliwe byłyby spadki w rejon gdzieś około trzy sześćdziesiąt pięć i dopiero potem w dłuższej perspektywie byśmy rozpoczęli kolejną falę wzrostów, wtedy kiedy na euro-dolarze będziemy mieli kolejną falę spadków do nowego długoterminowego dołka. Dobrze, w takim razie przechodzimy do sytuacji na wykresie euro-złotówki. Na euro-złotym próba przełamania bardzo ważnego wsparcia na poziomie cztery trzydzieści sześć się nie udała. Rozpoczęło się odbicie. Krótkoterminowy opór jest na poziomie cztery przecinek czterdzieści cztery. Przebicie tego oporu skutkuje tym, że powinniśmy zaatakować opór między cztery czterdzieści osiem a cztery pięćdziesiąt jeden, a w dalszej perspektywie Po przełamaniu tutaj tego oporu możemy zaatakować bardzo silną barierę między cztery pięćdziesiąt trzy a cztery pięćdziesiąt dziewięć. Z kolei próba przełamania tej bariery, zwłaszcza po tym, że e, pojawi się tutaj pięciofalowa struktura, nie powinna się udać. W efekcie czeka nas dłuższy okres spadków, ale może się okazać, że te spadki będą korekcyjne i w dłuższej perspektywie czekałby nas kolejny ruch w górę i przełamanie tutaj tej bariery w długim, wielomiesięcznym terminie może nas doprowadzić do poziomu cztery dziewięćdziesiąt dwa. Przechodzimy do sytuacji na wykresie cen złota. Na wykresie cen złota doszło do wczoraj do przełamania oporu na poziomie tysiąc sto dwadzieścia siedem i w efekcie dotarliśmy do tej silnej bariery, którą żeśmy mieli w marcu zeszłego roku. Myślę, że znajdujemy się w fali trzeciej, która nie jest jeszcze zakończona. Prawdopodobnie tutaj tak, fale wyższego rzędu, fala pierwsza, fala druga. I teraz z tego tutaj dołka rozpoczyna się podfala pierwsza, podfala druga. Tu jest podfala trzecia. Jeżeli przyjdzie potem korekta, która nie może zejść poniżej poziomu tysiąc sto dziesięć, to będzie to fala czwarta, potem jeszcze fala piąta. Wtedy kończy się fala trzecia. Potem czeka nas jakaś korekta. E, tutaj limit do, e, znaczy krytyczne wsparcie wyznacza szczyt fali pierwszej dosyć nisko, bo to jest poziom około tysiąc, e, tysiąc osiemdziesiąt. E, fala czwarta i potem w dłuższej perspektywie fala piąta i wtedy już mamy ładną pięciofalową strukturę. Mamy pierwszy silny sygnał do tego, żeby myśleć o tym, że w długim terminie na wykresie cen złota będziemy mieli poważniejsze wzrosty. Odreagowujące spadki z długoterminowego szczytu na poziomie około tysiąc dziewięćset kilkadziesiąt dolarów. Teraz przejdziemy do sytuacji na wykresie cen ropy. Tylko przejdziemy na wykres bardziej długoterminowy, czterogodzinny. Doszło do wczoraj do ładnego ruchu w górę. Tutaj za tą wcześniejszą prognozę tutaj przestawmy. Mianowicie tak, pojawiła się jedna silna fala spadków, potem mamy bardzo silne odbicie, wróciliśmy do silnego oporu między trzydzieści dwa pięćdziesiąt a trzydzieści dwa siedemdziesiąt. No i teraz co dalej się może wydarzyć? Najprawdopodobniej próba przełamania tutaj tego oporu z marszu się nie uda, rynek się cofnie i teraz e, jeżeli się okaże, że cofnięcie to, które zaznaczę tutaj na czerwono, będzie korektą, na przykład zniesie pięćdziesiąt procent całego ruchu wzrostowego, to potem należy spodziewać się tego, że możemy mieć kolejną falę wzrostową. To jest jeden scenariusz. Drugi scenariusz zakłada, że jednak spadki będą poważniejsze. Wrócimy na ten dołek i jeszcze moglibyśmy go pogłębić.
Próba przełamania styczniowego dołka się nie uda i w efekcie potem w dłuższej perspektywie rynek ponownie ruszy w górę. Sytuacja na ropie rozwija się w sposób bardzo dynamiczny. Ruchy o zasięgu pięć do sześciu procent to jest praktycznie reguła obecnie. W związku z tym jest to doskonały instrument do tego, żeby tutaj grać na nim, ale oczywiście też z drugiej strony jest dosyć niebezpieczny, bo wiadomo, że mamy tutaj bardzo duże instytucje finansowe, które po prostu ciągle próbują mieszać na tym rynku. Dobrze, w takim razie to wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.